Dzień dobry, dzień dobry, witam się z Wami w nowym vlogu. Dla mnie po króciutkiej przerwie, dla Was nie bardzo odczuwalnej, a dla mnie jakże potrzebnej. 1 wrzesień. Szykujemy się na rozpoczęcie roku. W tle podskładane pranie czekające do wyniesienia do garderoby, ale to wiecie, proza życia. Nie mamy wody od wczoraj. Jakaś awaria tutaj w budynku za nami powstała i od 7 rano tutaj koparki ostro kopią i ciekawe, kiedy tą wodę mieć będziemy. Więc no nieciekawie. Zobaczymy, jak to będzie. Wiecie, jesteśmy zabezpieczeni w wodę, bo wczoraj wieczorem do nas przyszli o 22 i powiedzieli, że słuchajcie, nie będzie wody. Więc my oczywiście wszystkie gary na start <laughs> i żeśmy sobie ponalewali, ale wiecie, jak to jest, nie? Jeszcze muszę się uczesać, nie wiem jak się uczeszę, no to rozpoczęcie roku mamy na 9:30, a mamy godzinę 8:24. Kiepsko spałam dzisiaj z mężem, razem kiepsko spaliśmy. Kręciliśmy się, wierciliśmy. Mi jeszcze wczoraj cały dzień jajnik bolał, ten zdrowy, który został mi pozostawiony, nie wiem po co. Znaczy wiem po co, ale wiecie. Teraz tam się robi i dzieje pewnie. I całe podbrzusze i jajnik mnie bolały. I pisałam wczoraj do mojej pani doktor ginekolog tutaj ze Stargardu, czy możemy dzisiaj przyjąć, ale ona niestety ma dzisiaj wolne. Więc będę musiała się z tym bólem męczyć do przyszłego poniedziałku. Na razie nie czuję, najgorzej przy poruszaniu się, wiecie, bo jak siedzę, to aż tak mocno nie boli, ale jak chcę wstać, usiąść, położyć się, przekręcić, no to chodzić, no to wtedy ciągnie strasznie. No, ale zobaczymy. Na razie jest okej. Czekajcie, bo ja nie wiem, co robię. To serum sobie też nałożę na całą łyżkę.
Jak się mam psychicznie? Chyba ciut lepiej, ciut lepiej. Cały czas chce mi się spać. Organizm chyba chce przespać to, co się z nim dzieje. Więc to mnie tak trochę, wiecie, może nie niepokoi, ale to znaczy ja wiem, czego to jest wynik. To jest wynik oczywiście leków. W tamtym roku też miałam tak samo, że cały czas spałam i mogłabym spać na siedząco, czy na stojąco nawet. Oczy mi się zamykają w ciągu dnia. I oczywiście daję sobie to przyzwolenie, bo no bo co? Skoro organizm oczekuje, no to trzeba mu dać, bo inaczej będzie gorzej. Więc tak. Co do serducha, to wczoraj cały dzień nie bolało, dzisiaj jeszcze nie. Jeszcze nie czuję tego bólu w klatce piersiowej, ale wczoraj też miałam takie momenty, że po prostu nie mogłam złapać tchu. Ciężko oddychałam. No po prostu szok jakiś. Zastanawiam się, czy się malować. W końcu idę do ludzi pierwszy raz od hu hu hu. Wypadałoby nie straszyć, nie? Co tu nałożyć? Ja już zapomniałam, co ja nakładałam ostatnio, co lubiłam. Nie mam tu pędzelków. Pędzelki są. A nie, są, no. Są pędzelki. Czekajcie, co ja ostatnio lubiłam nakładać? Pamiętam, że mieszałam ten podkład, ale z którym? Nie pamiętam nawet, widzicie? Tak dawno człowiek się nie malował. Ostatnio wiem, że jak się podmalowywałam, jak Filipa odbierałam z półkolonii z nocowanki, to malowałam się Double Wear. I chyba, dobra, zmieszam ten Double Wear z tym Maybelline i z odrobiną przyciemniacza.
Ta skóra ładnie wygląda. Ona się nie buntuje w tej depresji, ale ja cały czas piję te swoje kwasy omega-3, więc to też zasługa ich. Także tak. Kwasy omega-3 ponoć też pomagają na depresję i wiadomo, że to nie działa jak cudowny guzik i cudowna tabletka, tylko kwasy omega-3, kiedy nie były dostarczane przez 40 lat, nagle są od paru miesięcy dostarczane, to wiadomo, że w 3 miesiące nie zrobią porządku z całym ciałem. Jeżeli ja nie zmienię, wiecie, żywienia, jeżeli ja nie zacznę dbać o jelita, to wiadomo, że same kwasy nie posprzątają, to tak nie działa. Ale pomagają. Naprawdę pomagają. I ja będę im wierna i wdzięczna, że spotkałam je na swojej drodze i że mogę w ten sposób dbać o siebie. Słuchajcie, ja tak ładnie dostarłam ten podkład, że go nawet nie trzeba doklepywać. No ta skóra właśnie jest... Pomimo tego, że ja ostatnio nie robię jakiejś pielęgnacji mega twórczej i odkrywczej i w ogóle robię bardzo minimalną, to ta skóra i tak się pięknie broni, no ale to jest właśnie wynik brania kwasów omega-3. To teraz. Ale ja mam tu bałagan. Wczoraj posprzątałam sobie na toaletce, bo też tu parę tygodni się działo. A teraz wypadałoby w toaletce. Róż od Eveline. Oczywiście mój brzoskwinkowy, bo on dodaje o pięknej świeżości. Co by się lepiej poczuć, wiecie. Troszkę pudru.
Więc i troszkę rozświetlacza. A może dziś użyję tej takiej bazy rozświetlającej jako rozświetlacza. Będzie to ładnie, świeżutko wyglądać. Troszkę to. Ładnie, nie? I teraz brwi. Zaraz Wam pokażę, w co się ubrałam. Zmieniałam kreację, słuchajcie, parę razy. Nie wiedziałam, czy dobrze będę wyglądać, a ostatecznie stwierdziłam, że chcę dzisiaj się tak ubrać i to, czy się czuję inaczej. To, czy ktoś powie, czy ładnie wyglądam, czy no może nie ładnie, tylko czy mi to pasuje, czy nie, to mam to, wiecie, gdzieś. Ja mam ochotę dzisiaj tak i tak się ubiorę. A jeśli to komuś, wiecie, nie będzie pasować, no to już trudno. Jego problem. Nie wiem, czy nie chcę, żeby to jakoś chamsko zabrzmiało, ale wiecie, o co chodzi. Tu chodzi o samoakceptację bardziej. I inaczej nie kierowanie się opinią innych. Uczę się tego, żeby ta opinia i krytyka innych mnie nie dotykała, bo ja wtedy to bardzo mocno przeżywam.
Nie muszę przecież, nie muszę wyglądać dla kogoś, tylko chcę pod siebie, nie? Rozumiecie, o co chodzi. To mamy to. I co teraz? Jakiś cień może brzoskwinkowy by się przydał na całą powiekę. Ale najpierw beż i wewnętrzny kącik. I nakładam tą brzoskwinkę na całą powiekę, żeby już, wiecie, być w tonacji. Też mam ubrane na sobie takie beże dzisiaj, więc żeby to było spójne. To nie będzie jakiś makijaż, wiecie, odkrywczy, tylko jeden cień, żeby coś tu się zadziało, żeby to oko nie było smutne. I usta.
Nie wiem, czy nie za mocne wyszły te usta. No, na razie zostawię. Zobaczę za chwilę, jak to wiecie, z włosami wyjdzie i tak dalej. Kilka włosków tu dorysuję. Już się zgrzałam. Ostatnio właśnie obserwuję, że się bardzo szybko męczę. Dobra, nic więcej nie robię. Perfumy dzisiaj to moje waniliowe. Już pół flaszki wypsikałam. Przetrę to tylko toaletkę. No muszę się jakoś uczesać. No dobra, teraz poczułam jajnik. Też ostatnio myłam głowę, może by je tylko przeczesać. O. I jakoś tak ułożyć. Fryzura zrobiona. I nawet pasują teraz te ciemne usta. Dobra, pokażę Wam, co ubrałam. I schodzę na dół na wodę z cytrynką.
Bo ja nagrywam, to musisz iść przodem. My już po rozpoczęciu roku i idziemy teraz z Filipkiem do ortopedy, żeby pani doktor spojrzała na nasze wyniki.
A my wracamy z obiadu z okazji końca wakacji i rozpoczęcia nowego roku. Byliśmy w restauracji, którą wybrał Filip. Byliśmy w naszej Lastradzie. Filip oczywiście zjadł pizzę i słuchajcie, prawie całą wrąbał. No, także tak. Tak zakończyliśmy wakacje, rozpoczęliśmy nowy rok szkolny. Wracamy teraz do domu, żeby się szykować na jutro. A ja przed chwilą dostałam rezonans swoich kolan. I tak, dzisiaj u ortopedy okazało się, że w kości udowej, w tym biodrze po lewej stronie mam jakiś płyn. I to w zasadzie on tworzy stany zapalne i dlatego mnie tak boli to biodro. Natomiast kolana są no, w bardzo złym stanie. W prawym kolanie mam dwa torbiele, z tego co wyczytałam. Rzepki są obie zwichrowane, zwyrodnienia po prostu masakra. No, także nie wiem, co to będzie z tymi kolanami. No, pięknie. Zobaczymy. Za tydzień mam kolejną wizytę u pani ortopedy, więc zapoznam się z tymi badaniami i ciekawa jestem, co mi zleci. Na tą kość udową dała mi jeszcze kolejne skierowanie na rehabilitację. Filip, póki co zwolnienie z WF-u na miesiąc i ból kolan do obserwacji. Na szczęście nie jest to martwica kości, tak jak pani doktor podejrzewała, bo no, byłoby słabo. No i na piłkę póki co też nie może chodzić. Także chyba przygoda z piłką nam się skończy. Szkoda. Szkoda. No, także tak. Także nie za ciekawie. A ja się czuję troszeczkę lepiej energetycznie, aczkolwiek w ciągu dnia też jak leżałam na leżaczku, to przysnęłam i spałam godzinę na słońcu. Nawet nie wiem kiedy. Tu dalej mnie się telepie i mną trzęsie. Więc no, dalej muszę brać leki na uspokojenie. Póki to nie minie. Pęcherz dzisiaj trochę lepiej. W końcu trzeci dzień antybiotyki dopiero troszeczkę odpuszcza. No, geriatria pełną gębą, nie? Ja już dzisiaj nic nie robię, poza tym, że może poskładam pranie i powieszę jedno, które dzisiaj wstawiłam. Jutro mam rano podologa, a też nie byłam 3 miesiące, więc no, przyda mi się ta wizyta, żeby tam ogarnąć pazurki. I jutro też mamy Pana, który ma przyjść do przeglądu piecyka gazowego. Także no jutro z rana, no może z rana uda mi się wyskoczyć na spacer. Filip już jutro do szkoły na 8 rano, więc 7:19 będzie wychodził z domu. Pewnie go odprowadzę i może z Luną od razu pójdę nad rzekę. Zobaczymy.